Miło Was widzieć na moim kanale. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, witam Cię serdecznie. Jeżeli powróciłeś po więcej, witam Cię z powrotem. W ostatnim czasie mało publikowałem, ponieważ przenosiłem się z kompa na PS5, miałem problemy z połączeniem PS5 a komp, ale to już tam mniejsza o to. Ale też zrobiłem analizę mojego kanału i stwierdziłem, że za dużo wątków jest zaczętych, a nieskończonych. I teraz dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, jak ja to widzę na przyszły rok, może takie ambicje, może nie, ale taki plan. Plan na przyszły rok. Skupię się na 3 lub 4 rzeczach. To będzie na pewno seria Mądry Orzeł, tylko że w Mądrym Orłu, seria Mądry Orzeł dodamy jeszcze Komando Foki. Ze względu na to, że zazwyczaj ci gracze tacy jak ja lub słabsi, no za długo na tych mapach nie przeżywają, więc dołożymy tutaj troszeczkę czegoś innego. Druga rzecz to będzie ogólnie od nowa. Będę starał się wygrać pierwsze solo, potem zrobimy solo na duo i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, ile to mi zajmie, może 7 lat, może 8, nie wiem, a może rok. Nie wiem, generalnie chcę iść tym torem. Trzecia sprawa, jak być lepszym. Jeżeli poglądam jakieś filmy, to rzeczywiście będzie trafne. To podzielę się oczywiście z wami. I czwarty jeszcze chciałem wcisnąć, ale na ten moment wydaje mi się, że te trzy elementy to będą trzy playlisty, które będą stricte tematyczne. O, może tak. Tak sobie myślę teraz, że chyba czwarty zrobię z eventu. Z eventu, jaki na przykład teraz jest aktualnie, te choinki, śnieżki i tak dalej. Ale jakoś tak on będzie raczej pobocznym tematem. Główne trzy tematy wam powiedziałem. A dzisiaj zapraszam Was na Wyspę Odrodzenia. A i tu chciałbym Was przeprosić, bo zrobiłem materiał, gdzieś tam obejrzałem, zrobiłem materiał, że Wyspa Odrodzenia nie będzie. W komentarzu pisaliście, że wraca. Kurde, do końca nie wierzyłem, jednak wróciła, więc za fake news <laughs> Was przepraszam. Dzisiaj Wyspa Odrodzenia, ładnie siadło, fajna gierka, więc zapraszam Was do oglądania.
Bino Zagabria.
Ja w tamtym tygodniu miałem się zapytać, jak Adrian mówił, że zamówił sobie pizzę tam, nie?
Stasera.
Supply box is located.
Questo è tutto malato, lasciamo
Move to secure.
Coś chyba jest na statku.
così.
Supply box secured. Two to go.
Tak, bo wchodzą.
Contracts out there have increased payout. Get to them first to
Tu.
O, jeszcze podchodzi.
O!
Enemy UAV overhead.
Płynie.
One supply box.
O, kurza stopa.
Secure. Chance.
O, jeszcze dwóch było.
Weapons free.
Tu jeszcze się wtrącę, ponieważ postanowiłem pokazywać wam taką prawdziwą grę żuczka.
Your squad mate is redeploying. Well done. All supply boxes secure.
Czyli jak ginie, to ginie.
Contract complete.
Jak ma jakieś kile, to ma takie realne moje gry.
Lecę z powrotem. Skrzynkę na podjebie, ty.
Bez ściemy, bez pokazywania tylko tych super elementów, tylko też pokazywanie tych
Ale BSP?
Ah, sta qua sotto, qua sotto, qua sotto, qua sotto.
gorszych elementów. Bo chyba zapomniałem o tym kontencie, więc tego kontentu będę się trzymał.
Enemies are dropping into the area.
Także miłego oglądania.
Watch the sky. Your squad mate's back on station. Good work.
Wszystkie skrzynki już?
Hostile UAV in the area.
Ta.
To mamy na zrzut.
Your squad's in the safe zone.
Ło!
Enemy dropping into the AO.
Kur... Czemu zawsze dwóch musi wyjść?
Nie wiem.
You have reinforcements inbound.
Na statek spadają z powrotem. Jeszcze na dachu jest gość.
Friendly loadout drops on the way. Enemy UAV overhead.
Był na dachu.
Enemy UAV is online.
Ten co na dachu to był sam, wiesz?
Recon flyover. Heads up. Surveillance sweep is marked on your tac map.
No dobra.
Drones in the AO.
O, plecy.
This is legging. Hostile UAV overhead. You're in scanning range. Enemy has your location.
Knoccato. Fatto uno.
Your squad mates redeploying. Well done. Enemy destroyed.
Kurde, już nie mam.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ale mam skrzynkę. O.
Recon drone flying in for another pass. Watch your position.
Tam jest dwóch.
Knoccato uno.
Trzeci spada.
Tu jest. Dobra, trzeba iść.
Un altro crack.
No kurw.
Your squad made it to the safe zone. Gas is moving. Hostile UAV in the area. Enemy counter UAV inbound.
Ja pierdykam, no i będzie pompę cisnął za mnie.
You're back on station. Go get after it.
<laughs> Adrian.
Kto?
Kurde, no nie mogę.
A czemu?
Jakoś... Coś niefajnie miałem po kilka kili.
Questo è un altro dietro. Oh, è one.
Lecę po was żółtym statku.
Enemy soldier incoming.
Jeszcze ktoś?
Tam.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
Na statek leci znowu. Okej.
Co? Idę?
Snajper ze statku.
Your squad mate's back on station. Good work.
Uważaj, uważaj.
Widzę go, widzę go.
Resurgence window is ending.
Zeszli ze statku.
Non ho capito.
A dalej tam jest jeden.
C'è sta un team fra. Uno craccato, ma.
Tam. Wody? O kurde.
Chyba no. No tu jeszcze.
Qua?
Squad's in the safe zone. You're losing ground.
Leży.
Move it.
Na zero w kontenerze jest.
Enemy UAV overhead. We've got 10 squads active in the field.
I z prawej strony uważaj, bo mamy też.
Enemy UAV is online.
On tutaj jest za drzwiami centralnie.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Ucieka. Wyskoczył.
Kill confirmed.
Leży.
We've located the rest of them.
I coś jeszcze lądowało. Nie wiem gdzie.
Tu.
Enemy counter UAV inbound. Hostile UAV in the area.
No nie, no jakim cudem?
Resurgence has closed. No more second chances.
Tam dwóch jest. Jeden skoczył na dół, drugi siedzi za tą rakietną.
There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
Wracasz jeszcze?
Ta.
Fra.
Tam już nie ma nikogo.
Sto alto, io sto
Jest,
You have
sopra il conto.
był.
Widzisz tą dużą rakietę?
reinforcements inbound.
Jest, dobra.
Ce n'è uno in volo. Non lo vedo, fra, non c'è.
Pięknie.
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Jeszcze. Schody. Jeden bez kewa.
Po białym.
Noż! Wchodzi, wchodzi, wchodzi.
A i dostałem jeszcze od jednego. Hit.
Jest tu.
Yeah.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
No, <laughs> ma guarda te che roba.
Bounty contact. Special orders coming in. Locate and eliminate the target. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Ja dach jestem.
Tam sobie z Prisona patrzyli ze snajpą.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Move to the Safe zone. You're losing ground. Move it.
Leży.
They've got a SAM turret online.
A me servono money.
Mission's over. Returning to normal operations. 5 squads still operational.
O kurde, po co ja się zastanawiałem?
Enemy soldier incoming. Got 4 remaining. Stay sharp.
4 na 1.
Fra, cazzo di giocata che ho fatto col drone per saltare su, mamma mia. 4 contro 1, bro.
Lecą.
Ki.
Oh, il boss finale, bro.
Last chance, soldier. Kill or be killed.
È in due, ma è in due sul tetra, ma... What?
Ja pierdykam, jak mnie zrobił, ty. Nie wierzę w to. Znowu ten sam. Tam jest dwóch na dachu. Oni wszystkich nas wyeliminują.
All enemy squads eliminated.
GG,
A,
Job well
GG, GG.
GG.
done.
Thanks, guys. GG.
10 bombe, sono sparato.
O, Grzesiu.
Tak, i tak nie trafiłem.
Polish Power. <laughs>
W końcu Red Bull zaczął działać.
Jeszcze na nos Red Bulla?
Tak.
No, 9.